A tymczasem borem lasem mamy tego, konwergencję modni. Skończyliśmy wczoraj tego Dark Souls 3 Runa na gitarze. <laughs> Gry FromSoftu, czyli Nioh, Wo Long, Dolmen, Mortal Shell, czy coś pokręciłem? Tak, jeszcze będzie Lies of P, Lords of the Fallen i takie tego typu rzeczy. Tak, właśnie te wszystkie gry od FromSoftu będą na konkursie. To jest nasza postać, krawcica. Teoretycznie miałem plan, żeby grać pod siłę i wiarę, ale poszliśmy pod Dexa i wiarę. Mamy dwa Keen Twin Blade'y, do tego jakieś tam pod wiarę rzeczy. I co ja robiłem wczoraj, na czym ja skończyłem? Robiliśmy pogrobno po prostu, nie? Zwiedzałem sobie tutaj. Pójdziemy pod te dwa tutaj dungeony. Chcę zobaczyć jak najwięcej dungeonów w pogrobnie przynajmniej. Później pewnie mi się odechce latać po nich i szukać rzeczy, ale zauważyłem, że w tych dungeonach... A, no tak. W tych dungeonach są fajne nagrody, bo to nie jest tak, że masz jakiś tam item tylko z bossa na końcu, tylko... Tak, dodatkowo jest jeszcze na przykład runa, która daje ci... odblokowuje ci ileś tam speli kolejnych, albo ten item do craftowania nowych talizmanów, nie? Więc to się może przydać jeszcze w przyszłości, bo te craftowanie talizmanów będzie dobre po prostu, nie? Nie zapomnij o Wolfensteinie, to jest dopiero piękny Souls-like. Tak, umierasz i wracasz na sam początek, nie? Prawda. Możemy jeszcze na tę listę wrzucić na przykład Assassin's Creed'a, nie? Tam <laughs> też to jak najbardziej wchodzi. I Wiedźmin, tak, Wiedźmin też może być. Ale Wiedźmin tylko jedynka i dwójka, bo trójka jest już za mało Soulsowa. To, że ma rolę, to nie znaczy, że jest Souls-like'iem, nie? Kapitan Pazur najlepszy Souls-like. No, ale to troszeczkę ten, teraz dla beki oczywiście, ale mi się zawsze te stare gry kojarzą z byciem trudniejszymi, nie? Ostatnio, kiedy to było? Kurwa, z pół roku temu chyba. Kupiłem na Gogu chyba, albo gdzieś, właśnie Kapitana Pazura. I sobie w niego grałem. Kapitan Pazur to nie jest najprostsza gra na świecie. Wygląda na prostą, ale to nie jest łatwe. To nie jest łatwe. King's Field też będzie. Akurat w King's Fielda nie grałem, więc akurat nie będzie. Ale możemy wrzucić tą nową grę, która jest a la King's Fieldem, tą nową. Resident Evil też ma dodge roll, <laughs> więc też Souls-like. No. Z klasyki Soulsowej Doom, Quake i tym podobne. No to może na kolejny konkurs, dobra? Albo zrobimy ten... Wiara Only Runa. Czemu ta gra jest tak ała głośno? Zrobimy Wiara Only Runa w Doomie i zobaczymy jak... Poczekaj, mordo. Zobaczymy, jak sobie poradzicie. Ej, to jest za głośno ciągle, halo. To jest stanowczo za głośno. Rozpierdala mi uszy. Chyba że zrobimy tak, bo ja chcę, żeby muzyka była głośno, ale żeby nie były głośno dźwięki aż tak. Dajmy sound effecty na 5. Teraz poskręcę ogół. Dobra. Armored Core tak. Wszystkie części Armored Core'a będą. Jak najbardziej. A propos trudnych gier. Czy ktoś z was śledził sytuację Jak to się nazywało? The Day Before? Czy, albo nie, bo pewnie każdy śledził, tak mi się wydaje. A czy może nie śledził, ale każdy wie, co to jest The Day Before i jaki to był scam i tak dalej. Pytanie, czy ktoś z was kupił The Day Before? Co z The Surge? A akurat to byłby Souls-like, nie? Ale nie, <laughs> będą akurat na konkursie FromSoftowe gry. Ale ja nie lubię The Surge, nie podoba mi się. Nie podoba mi się ten klimat, nie pasuje mi Souls-like do takiego sci-fi mocnego. Tak mogę powiedzieć. Na szczęście nie kupowałem tego, The Day Before.
Uzy w podkreślenie, nie mówcie Pawłowi, ale mam giga spoiler do dzisiejszego konkursu specjalnie dla was. Nie mówcie Pawłowi, bo mnie zabije za przecieki, ale uwaga, już mówię. Będzie. FRFR.
Będzie konkurs. Pięknie. Fajnie, nie? Że sprzedałeś całe moje info, jakie miałem. Nie, ale tak naprawdę ten konkurs, co będzie, to będzie najmniej taki przygotowany, najmniej... Znaczy, przygotować to ja musiałem niewiele do niego, więc może wyjść dziwnie. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze, ale może wyjść dziwnie. Bleh. Co wam mogę powiedzieć? Tylko to, że wyjątkowo z okazji świąt wygra nie jedna osoba, tylko dwie. Dwie osoby wygrają. Przepraszam bardzo. Zajebiście. Wygrają dwie osoby, a nie jedna. Myślałem, żeby zrobić, żeby pierwsza osoba wygrała stówę, druga 5 dych, trzecia 5 dych, ale 5 dych to nie jest taka fajna liczba, nie? Więc po prostu dwie pierwsze osoby wygrają po stówce. Ale no, to będziemy już o 20 sobie gadać o konkursie. Tak mi się wydaje. To jeszcze przyjdzie czas. Na razie ja chcę tego konwergenca pograć. I nie wiem, czy przedłużymy dzisiaj streama troszeczkę, czy nie, ale no. Może się zdarzyć, że zazwyczaj jak są konkursy, to je przedłużam, nie? Żeby sobie dłużej pograć. Będą mnie gonić? Czy nie? Halo? W jakiej mam ręce? W tej? He? Czyli to dobrze działało, nie? Kichnięcie. Oni są kamienni akurat, więc... O, ty chuju, przepojzował? Aha. Bardzo szerokie ataki ma ta broń. <laughs> Bardzo szerokie. Tak, nagroda pocieszenia RTX 4090, tak. A jak ktoś nie ma peceta na przykład, to kupię mu całego peceta, nie? Żeby miał gdzie włożyć tego RTX-a. No, także no, żeby nikt nie poczuł się wykorzystany przeze mnie. Dobra, to teraz... Ja w ogóle tam nie muszę iść, ale chcę. Chcę ich zrzucić. To źle, że ja to włączyłem. To źle.
Okej, mogło być gorzej. <laughs> Jak wygram MRTX, to mogę oddać, okej. Nie myślałem, że jeszcze ktoś został. Czy ja kurwa ich nie zabiłem już trzech? I znowu wyciągnęli kurwa tą rurę płonącą. Płonąca rura. To brzmi jak ja po kebabie ostrym. Stop. <laughs> Schowaj się kurwa. Dobra. Jak boss? W sensie jaki boss? Nie wiem, zobaczymy, jaki to będzie. Na razie chyba nie było za bardzo podmienionych bossów, nie? Tam gdzie byliśmy we wszystkich miejscach. Znaczy w żadnym miejscu jeszcze nie było podmienionego bossa. Były podmieniane dungeony, szczególnie jeden, ten na samym początku. Ale koniec końców na końcu tego dungeona był ten sam boss co zazwyczaj. Więc tutaj co tu jest na końcu zazwyczaj? Ten kot wkurwiający? Wydaje mi się, że tu jest kot. Pewien nie jestem. Czy coś tu jeszcze spada na mój łeb? Nie. Absurdalnie drogie i niedostępne przez to, co zrobiła Nvidia, że szok, że 4090. Znaczy 4090 klasy, znaczy klasy, karty z klasy 90 nigdy nie były celowane w typowego konsumenta. 90 zawsze były wysoko ponad to, co zwykły konsument potrzebuje, nie? Tak jak Titany i tak dalej, i tak dalej. Taką najbardziej zwykłą kartą, high-endową, były 80, nie? 1080, 280, 380, 480. To był taki high-end, ale taki bez overkilla. Bo później do tych 90 się dopłacało zazwyczaj duży procent, tylko po to, żeby mieć minimalny procent więcej performance'u, co nie zmienia faktu, że wydaje mi się, że już od trzech generacji te ceny są spierdolone ogólnie rzecz biorąc, nie? Kart graficznych. No już nie mówiąc o tym, znaczy teraz, no jest źle, jest źle, kurwa, ale jak był wtedy ten problem z transportem, dalej jest i z tymi chipami, nie? Gdzie 3080 potrafiła kosztować 10 tysięcy złotych na przykład przez jakieś pół roku. I ja właśnie wtedy kupiłem sobie PlayStation 4, znaczy 5, bo myślałem, że <laughs> już nigdy te ceny nie spadną. Siemano Thunder, dobry wieczór. Nie ma ich w sklepach, nie, bo zbanowali je w Chinach i Chińczyki wykupiły masowo, serio? Nice. Ale ten high-end i overpriced na Barensach? Nie. To nie w Barensach, to wszędzie. W WoWa, w Klasika można grać na komputerze ziemniaku nawet. Ja grałem nawet na moim laptopie firmowym w Klasika. Dobra, zobaczymy, co to jest. Chyba kotek, kotek, no. Nie lubię kotków. Hello? No, ty kurwo. Greedy.
Ja! Miałem nadzieję na stagger. <laughs> Nie! Stop it! Ała. No musiał. Zły pomysł, żeby teraz pić. Okej. Okay. Jak wychodziło Lies of P, to każdy boss w Lies of P mi się z tym bossem kojarzył. Czy miałem to samo z PS5, co ja z Xboxa? W sensie kupiłeś Xboxa, bo bałeś się, że ceny grafik nie spadną nigdy? No tak wyglądało u mnie, nie? Ja kupiłem PS5, bo stwierdziłem, no kurwa, niedługo wychodzi Elden Ring, bo to było końcówka 2019. Niedługo wychodzi Elden Ring, a ja nie będę miał co na nim grać, nie? I tak byłem, no kurwa, <laughs> no, w kropce. I ja przez długi czas myślałem, że Elden Ringa właśnie kupię na PlayStation. No ale koniec końców te ceny troszeczkę spadły, one nie były w dobrym miejscu jeszcze, jak ja grafę kupowałem. I tak przepłaciłem <clears throat> dość mocno. No ile razy? Kurwo ty. Ten atak jest najgorszy. Every fucking time. Okej. Combat Remnant i Rune of Storm. Czyli możemy sobie i skraftować talizman i jeszcze jakieś spele będą. Dobra, jakie spele od razu, ja chcę wiedzieć. Sorceries. Twister nowe. Storm Arc nowe. Whirlwind nowe. Storm Call nowe. Czyli całkowicie nowa rodzina speli, tak? Okej. Sztormowe, wietrzne. Możesz być ten Airbenderem, tak? Kiedy Godrika? Godric... Na razie dzisiaj patrzymy sobie po tym. Kiedy patrzymy sobie po Pogrobnie. Jak skończymy Pogrobno, to pójdziemy do Margita i zobaczymy, jak wygląda zamek, tak mi się wydaje, nie? A później, nie wiem, może to sobie na wschód pójdziemy, później na południe. Chcę pozwiedzać tego moda. Nigdzie mi się, kurwa, z nim nie śpieszy całkowicie, nie? Ani trochę. Okej, więc to był jeden dungeon. Nie machaj tak tymi Twin Blade'ami, bo odlecisz jak helikopter. Jest paręnaście nowych szkół. Rot Magic i tak dalej. O fuck. Ludzie kupujący RTX-a pod Eldena ja splatynowałem w niestabilnych 40. Na poczciwym 1660 Ti. No, niby tak. A w ogóle Elden na PS5 jest w 60 klatkach? Tak przy okazji? Czy jest też w 30, tak jak Dark Souls 3 na PS4 zwykłym? W 60 jest, tak? No to git, tyle dobrze. Tyle kurwa dobrze. Tak naprawdę, nawet mimo tego, że ja na premierę tego Elden Ringa miałem 3080, Nie wiem, kto z was grał w Elden Ringa na PC wtedy, na samą premierę dosłownie. Te pierwszych parę tygodni, ale tam wszyscy ludzie mieli na PC generalnie. Większość ludzi, nawet z dobrymi sprzętami, miała mega problemy ze stutterami. Bo to było tak, że nagle w pewnym momencie twoje klatki na taką milisekundę, taki typowy stutter, nie? Jak ktoś nie wie, co to jest stutter, to jest dosłownie, jak to jest po polsku? Że dosłownie chcę przetłumaczyć. Nie zająknięcie się, tylko jak ktoś się jąka, tak. To jest <laughs> no, coś takiego, no. Więc tak jakby gra się zająkła. Kurwa, po co ja te itemy brałem? Nie warto. Gra się zająkała, nie? I miała takie, no... I to, no, chwilę im zajęło. I to był chyba największy problem według wielu ludzi na samym początku. A oprócz tego, że świat jest za duży dla niektórych ludzi i ten argument akurat pozostał, bo on nie był do zmiany, taki jest po prostu design tej gry, że jest otwarta i wielka. Ale jednym z największych problemów właśnie było to, ja chcę tylko podnieść to, daj mi to i ja spierdalam. Naura, że ona stutterowała, że się zacinała. Okej. A, to jest tutaj, dobra. Beastman of Farum Azula? Jo? Czy nie jo? Gdzie on jest? Ja tu nie bywam prawie nigdy. A, tu nie ma bossa! Tu jakaś klasa zaczyna. Path of the Bestial Devout. Okej, czyli no tak lorowo akurat troszeczkę, nie? Że bestialski coś tam klasa tutaj zaczyna. Czyli chuj w sumie, tak? Muszę wyjść... Nie, pieszo nie mogę. A czy mogę, ale nie muszę. Okej, czyli tu nie ma bossa. No dobra, tak, dalej. Ja myślałem ciągle o upgrade'zie moich broni, więc wypadałoby w końcu odwiedzić tą jaskinię, kopalnię. Progression jest luźny, więc lataj gdzie chcesz, jak musisz zdobyć 5 keystone'ów. Każdy z nich dropie z danej puli bossów. Na przykład biłem Malenię przed Godrickiem. O kurwa. O kurwa. <laughs> Dałem pomysł na emotkę na Discordzie, dobra, dobra. Będę patrzeć po streamie. Zobaczmy, co ja mogę skrafcić. Te same ciągle rzeczy są, tak? Okej. Czyli mogę iść w te rzeczy, które dotąd nie chciałem, ale może mi się jeszcze przydadzą. No ja bym poszedł jak na razie w ten, najbardziej. Gdzie to jest? W ten talizman. Bo go lubię i na razie zamiast przytrzymanych ciężkich go założymy. Latam z dwoma szybkimi Twin Blade'ami, więc skoki tu będą podstawą mojego damage'u. I też myślę, że wypadałoby zacząć wzmacniać pieczęci. Tylko tak. Czy ta pieczęć, kurwa, jest wzmacniana ta konkretna, białymi kamieniami czy zwykłymi? Bo jakby była zwykłymi, to trochę lipa, jak białymi, to by było trochę lepiej. Bo ja już dwie moje podstawowe bronie wzmacniam zwykłymi. A to trochę kamieni już <laughs> kurwa pójdzie na to. <clears throat> A co do emotek, ja myślałem o tym, ostatnio Navarro zauważył i parę innych osób. Siemano Mirwa, że ja ciągle mówię git i tak mam już po prostu. Więc myślałem, żeby coś z gitem zrobić, ale jeszcze nie wiem co. Zwykłymi kamieniami, fuck, to źle.
To źle. Miałem nadzieję, że jednak nie. O nie, ja jestem w kopalni. A kopalniani panowie nie lubią takich broni. Znaczy lubią takie bronie. Ja mam na nie wyjebane w ten sposób. Więc będzie mało damage'u. Właśnie, a propos. W tym modzie nie ma czegoś takiego jak w normalnej grze teraz już, nie? Czyli jak mam upgrade'y do soczku, to one się nie wyświetlają, że mam je do zrobienia.
Wujek Mieteczek, zrób emotkę tira albo coś z Bloodborne i 30 FPS, pozdrawiam.
<laughs> Okej. Bloodborne 30 to mi się podoba. Xrem, że BB 30. Mega mało damage'u. Przez to, że mam bronię. To są cięcia, czy to są standardowe? Standardowe i pchnięcia. Hello? To się samo podnosi. Itemy się same podnoszą. Kto nie był wczoraj? Ja byłem bardzo zdziwiony tym, że rzeczy do craftowania i tak dalej, ich się nie klika, żeby je podnieść. Koło nich się przechodzi, albo przez nie się przechodzi i one się same podnoszą. Miał być backstab. Miał być backstab. O. Xremch Overlord. No właśnie, jesteśmy coraz bliżej Overlorda. Kurwa mać. I trochę mnie ten Overlord przeraża. No ty... Wymieniają się kurwa po prostu po kolei, kto będzie bić dalej, nie? Okej. <clears throat> Nie wiem, czy zostanę fanem podwójnych, dwóch podwójnych Twin Blade'ów. Boże, za dużo dwójek. No czemu? Co czemu? Że się boję Overlorda? No bo jesteśmy coraz bliżej 1000 subów na YouTubie. A ja dotrzymuję obietnic. No i obietnica była taka, że jak będę miał 1000 subów na YouTubie, to obejrzę co najmniej jeden odcinek. <laughs> Więc możemy wtedy zrobić ten.
Welcome home, good hunter.
Dziękuję Fiewanti za follow, siemanko. <clears throat> Więc wtedy wy mi zrobicie kartkówkę tego, co się działo w tym odcinku. Żeby nie było, że ja kłamałem, że obejrzałem, bo wiecie, tak można łatwo, nie? Tak jak z... Jak to się nazywa? Z lekturami w szkole, nie? Przyznać się, kto z was przez większość swojego bycia w szkole prawie nic nie przeczytał. Tylko leciał na właśnie jakichś streszczeniach i tak dalej. Bo ja jestem pierwszą z osób do podniesienia ręki w tym momencie. Na przykład. Kurwo, przestań! Gdzie jest backstop? Ja jestem pierwszą osobą do podniesienia ręki. Czytałem, ale nie lektury. No właśnie, o to mi chodzi. Mi chodzi o lektury konkretnie. Lektury szkolne, te, które są w wykazie, które się przerabiało na lekcjach. To ja będę musiał obejrzeć jeszcze raz, ale deal dobry. <laughs> Ała.
Ja dostałem się na filologię, ja też, tylko że ja na angielską, więc no. Czytałem swoje książki, lektury B. No właśnie, ale widzę, że to jest podobny przypadek przy wielu osobach, o. To w szkole były jakieś lektury? Czytałem dobre książki, a lektury szkolne nie miały overlapu z dobrymi książkami. Też jestem tego samego zdania. Streszczenia i na rozprawkach się wymyślało, dokładnie. I ja przez długi czas myślałem i dalej tak twierdzę, że nie wiem, czy ile osób podzieli moje zdanie, ale to jest takie, wydaje mi się, dość uniwersalne doświadczenie wielu osób, że ja nie lubiłem książek, dopóki one mi się kojarzyły z lekturami. Jeśli to była lektura szkolna i kazali mi ją czytać i to była jakaś mega stara książka sprzed 200 lat Adama Mickiewicza, muszę się wysmakać zaraz, i tak dalej. Ja nie miałem ochoty, ja byłem tak kurwa antyksiążkowy i dopiero w pewnym momencie zacząłem czytać książki takie, które mnie interesowały, jakieś właśnie fantasy, jakieś sci-fi i tak dalej, Harry'ego Pottera jak czytałem. Przeczytałem całą serię Harry'ego Pottera jeszcze zanim kurwa filmy zaczęły wychodzić. Byłem mega zajarany tym, nie? I przez to, że tak nas karmiono tymi lekturami, to większość i moich znajomych w szkole, w klasie i tak dalej, i ja sam też, byłem strasznie zrażony na początku. Później zacząłem jeszcze od mojej mamy poczytać książki. Moja mama uwielbia thrillery medyczne i się tak w pewnym momencie w thrillery medyczne wkręciłem, że to jest masakra. Ała. Robin Cook, polecam pana Robina Cooka. Jeśli chodzi o thrillery medyczne. Okej. Na maturze jak pisałem, odniosłem się do Dragon Balla. <laughs> Maturka na 80 wtedy była easy. W sensie matura... A jak pisałeś, dobra. Dobra. Bo myślałem może o ustnej. A propos w ogóle matura ustna teraz z polskiego, to ja współczuję wszystkim, którzy ją teraz, tą nową robią. Tak, ta, którą ja miałem, była dużo łatwiejsza i <laughs> miałem szczęście, że jestem troszeczkę starszy, bo ta nowa matura, to trzeba się przygotować jednak. Trzeba się nauczyć, trzeba mieć wiedzę, a nie przygotować się z jednego konkretnego tematu, który wybierasz sobie, nie wiem, tam rok czy pół roku wcześniej. To według mnie jest łatwiejsze, aniżeli mieć wiedzę ze wszystkiego po prostu naraz, nie? Wróciłem, wróciłem, witamy z powrotem. Lubiłem zawsze, ale nie lektury, może dwie, trzy przeczytałem i actually mi się podobały przez całą edukację. Znaczy ja ostatnia lektura, jaka mi się rzeczywiście podobała, to byli Chłopcy z Placu Broni, w podstawówce jeszcze. Chłopcy z Placu Broni byli cudowni, to była świetna lektura, fajnie mi się to czytało, pamiętam, ale to była ostatnia książka w szkole konkretnie, która mi się podobała. Reszta leciała już na samych streszczeniach praktycznie.
Lektury szkolne odstraszają młodzież od literatury, tak. Bo jest strasznie outdated i irrelevant w obecnych czasach. Potwierdzam. Ja jestem tego samego zdania, dlatego mówię właśnie, że to, jak się traktowało wtedy lektury, nie wiem, jak jest teraz w szkole, strzelam, że niewiele się zmieniło niestety. Że jest bardzo podobnie, że ludzie nie czytają, bo mają w głowie od dziecka wrzucane, że to robią starzy ludzie, czytają starzy ludzie. I starzy ludzie każą czytać stare książki. I to jest chujowe. Gdyby było to trochę inaczej robione, byłby bardziej współczesne rzeczy do czytania i tak dalej. Bo jest masa współczesnej literatury, albo nawet nie współczesnej, ale takiej nie sprzed kurwa 300 lat, która jest też wartościowa. To by było git. Byłoby lepiej na pewno. Wiadomo, że nie każdego tam... Ja chciałem zglidować już. Nie każdego przekonasz do tego, że książki są fajne, ale na pewno więcej osób niż jak każesz kurwa czytać 3 części Dziadów i Pana Tadeusza. No sorry, ale te książki były dla mnie męką po prostu w książce, nie? Zbrodnia i kara bardzo fajnie wspominam. Ja w ogóle nawet nie wiem, czy ja przespałem przerabianie tej książki w szkole, czy nie, ale całkowicie mnie to ominęło <laughs> tak naprawdę. Nie pamiętam nic całkowicie. Teraz na maturze nie ma kolorowania obrazków bez najeżdżania na linię. No nie właśnie. Teraz matura z polskiego ustna, chyba że coś się już zmieniło, jest takim normalnym jakby testem, nie? Masz pytanie, kurwa, kto w jakiej książce powiedział to i to i po co to powiedział. A jak ja byłem na maturze, ja miałem takie coś, że znaczy no, ludzie z lat 90. jeszcze takie matury mieli i pewnie troszeczkę późniejsze też, że masz przygotowany temat, masz listę tematów na przykład, albo swój temat dać i na ten temat robisz sobie bibliografię całą, przygotowujesz, opisujesz, rozmawiasz o tym temacie, ale to jest jeden konkretny temat, nie? Jeden konkretny temat. Dobra, ile mam kamieni? Ile mam kamieni? 11 zwykłych i jeden duży. Okej. A, czyli zwykłe do plus 3, a później do plus 6 potrzebuję large. Okej. I to też są na plus 3. No dobra. To pójdziemy jeszcze dalej do dungeonów, tutaj, po tych wszystkich, do Patchesa i tak dalej. I zobaczymy, co się wydarzy. Poczekaj. Fajnie byłoby usiąść i się zresetować na manię. Ale to muszę iść na dół. Dobra, chuj, idziemy dalej. Zbrodnia i kara, bardzo dobrze wspominam. Mangi są spoko, nie, dziękuję. Mangi podziękuję. Ja lubiłem, jeśli chodzi o komiksy, jak byłem młody, kurwa, Kaczora Donalda. <laughs> Kaczora Donalda i Giganty. To lubiłem bardzo akurat. Ale to chyba się nie zalicza do mangi, co? A, dobra, niech mnie przestaną moby gonić. Idę się szybko wysmarkać, bo już czuję, jak przez nos mówię. Jestem. Facetkę pojebało, kazała czytać Krzyżaków na weekend. Przez studia strasznie polubiłem książki czysto naukowe. To ciekawe. Nie wiem, czy jest jakaś... No pewnie bym znalazł coś ciekawego, co by mnie ciekawiło. Ja na przykład lubię to nie ma żadnego związku z książkami akurat, ale jeśli chodzi o naukę, te kanały popularno-naukowe na YouTubie, typu Naukowy Bełkot, Sci-Fan i tak dalej, nie? Uwielbiam takie rzeczy, bo to jest taki w bardzo zjadliwej formie takie ciekawe treści. Albo Kacper Pitala. Wiecie, o czym mówię, nie? Że to nie jest takie mega naukowe, bez krzty po prostu entertainmentu, tylko takie porównanie. O Jezu, to będzie straszne. Tylko takie właśnie połączenie entertainmentu z...
If it isn't Marius.
Ugh, stamina, ała, ała, ała. Jura, pomóż!
And your cessblood.
O, zajebał, okej. Dziękuję, Jura! Zrobimy jego questline przy okazji jeszcze dzisiaj. Znaczy może nie dzisiaj, ale w tym runie. Kaczor Donalda czytałem, pamiętam, że w bibliotece szkolnej był. Znaczy kiedyś w ogóle Kaczor Donald wychodził jako taka gazetka co tydzień, nie? I oprócz tego jak gazetka, to jeszcze przy okazji były tam zabawki jakieś fajne zawsze. I to było takie dość niedrogie, bo to ile Kaczor Donald kosztował? Piątaka? Coś koło tego. Więc zabawki były takie raczej badziewne, ale było to mega fun, jak dla mnie. Mega, mega fun. Zromek i Atomek też czytałem, jak najbardziej, Papcia Chmiela.